Witajcie kochani na www.zapytajgwiazd.pl. Dzisiaj prognoza na czerwiec. Czerwiec zaczynamy od super pięknego i szczęśliwego trygonu Wenus do Marsa. Co on może przynieść? Może przynieść sympatyczne chwile dla partnerów, dla małżonków, zadowolenie ogólne, udane spotkania rodzinne, towarzyskie, dobre relacje w pracy. Jeśli ktoś planuje w tym czasie przyjąć gości, w tym czasie, czyli albo w ten weekend 1 czerwca, albo w następny weekend, jest to jak najbardziej wskazane, gdyż wszystkie takie wypieki czy jakieś dania wyjdą doskonale. Można powiedzieć, że zarówno pani domu, jak i pan domu będą bardzo zadowoleni z tych udanych imprez. Będą dobre takie emocje, poczucie, że świetnie sobie z wszystkim radzicie. Także to też za sprawą Księżyca dobrze posadowionego w tym dniu. Dodatkowo w tym okresie mamy też taką koniunkcję Wenus do Chirona. Nie wiem, czy pamiętacie, że Chiron to jest taka, mówi nam o naszych ranach, czyli on będzie w koniunkcji z Wenus i oznacza to, że być może uda nam się wyleczyć nasze lęki związane z relacjami, czyli oczywiście każdy obawia się tego, żeby nie został porzucony, żeby nie musiał żyć w samotności. Także wszelkiego tego typu lęki być może uda się właśnie uleczyć w tym pierwszym dniu czerwca. Tak jakby poczujemy taką siłę i moc w sobie, takie zakorzenienie, które daje nam wiarę, że wszystko się toczy dobrze i nie ma powodu być i żyć w lękach. Więc korzystajmy z tego aspektu. To w pierwszym tygodniu. Teraz powiem kilka słów o Jowiszu. Jowisz od roku przebywa w znaku Bliźniąt. No nie jest to jego dobra i ulubiona pozycja, gdyż jest to opozycja do znaku, gdzie przebywa we władztwie, czyli opozycja do Strzelca. Dodatkowo przebywa w ostatnich stopniach Bliźniąt w tym momencie, czyli w czerwcu to takiego ostatni już początek czerwca, <laughs> no, maj i czerwiec to takie jego ostatnie ślady, ostatnie stopnie przebywania w Bliźniętach. I wtedy ujawniają się jego takie najgorsze cechy. To jest tak zwana taka pozycja anarety. Czyli jeśli mamy do czynienia z anaretą, no to same te takie nieciekawe cechy wychodzą po prostu.
I jak to tak przełożyć na taką praktyczność i codzienność dnia? Otóż może się okazać, że zwiększy się chaos komunikacyjny, czyli już doświadczyliśmy, prawda, w Polsce tego chaosu różnych, różnych informacji, co jest prawdą, co nie jest prawdą. Także chaos komunikacyjny, plotki. Także tu powoduje ten Jowisz w ostatnich stopniach bliźniąt, że ulegamy zamętowi informacyjnemu. Jesteśmy jakby tacy niekomfortowi, nie wiemy, zagubieni. Także też na podstawie nawet kampanii prezydenckiej w Polsce możemy powiedzieć, że więcej było takiego opowiadania powierzchownego niż konkretów, prawda? Czy były jakieś konkrety? Niewiele. Więc to jest właśnie taka zasługa Jowisza w ostatnich stopniach znaku bliźniąt. Ale teraz szczęśliwe wydarzenie, mianowicie 9 czerwca Jowisz wejdzie do znaku raka. Jowisz jest w raku wyniesiony. Co to oznacza? Otóż to jest tak, jakby był witany, on jest witany w raku z honorami, jak taki szczególny gość. Więc jeśli kogoś ktoś wita w ten sposób, no to oczywiście Jowisz oddaje wiele dobrego, gdy już tam się znajdzie. Więc komu ten Jowisz przyniesie szczęście? Oczywiście raczkom. Raczki, szczególnie te już z początku znaku, zapewne czują taki powiew letniej i optymistycznej bryzy, który to powiew lada moment porwie ich w najlepszych dla nich kierunku. Jowisz w raku będzie przebywał rok, tak więc raczki, korzystajcie. Będzie także sekstylem, czyli pozytywnie oddziaływał na byczki, panny oraz trygonem na skorpiony i ryby. Tak więc mogą się do Was uśmiechnąć takie niespodziewane zbiegi okoliczności, przyjacielskie, przyjazne. Wystarczy tylko otworzyć się i je przyjąć. Oczywiście to zależy, gdzie mamy w naszym horoskopie tego Jowisza urodzeniowego, bo to może mieć przełożenie na różne sfery życia. Może na przykład ktoś podjąć decyzję o zakupie mieszkania, a ktoś inny pomyśli o może zaręczyny, a może u kogoś innego zmiana pracy, może awans, dlatego zaaplikuje. Aplikujcie, raczki. Tak więc jeśli jesteście którymś z tych znaków, zachęcam wstać z przysłowiowej kanapy i pomóc losowi i sprzyjającej Wam energii. No właśnie, wstać z kanapy. O tej kanapie, no to wspominam w konkretnym celu.
Dlaczego? Dlatego, że Jowisz będzie sprzyjał, ale jednocześnie będzie w kwadraturze do Saturna i do Neptuna, które przebywają w Baranie. Można więc powiedzieć, że będziemy czuć chęci i radość do pewnych działań, prawda? Ale jednocześnie będziemy czuć ograniczenia z zewnątrz, jakiś ciężar, coś, co spowoduje, że będziemy w ryzach jakby tego Saturna i tego Neptuna. No i tutaj powstaje to odwieczne pytanie, jak to pogodzić, no bo z pewnością wyzwania i nieoczekiwane trudy w realizacji naszych planów się pojawią, wszelkiego rodzaju opóźnienia. No ale pamiętajmy, że to my jesteśmy panami i paniami losu, więc jeśli je przyjmiemy, powiedzmy sobie, z taką odwagą, jeśli nie będziemy się spinać, a otworzymy się na rozwiązania, które mogą do nas przyjść, że one są i czekają na nas w tych trudach, no to ten Jowisz przyjdzie do nas i zupełnie pozwoli nam dać zupełnie nowe spojrzenie, jakąś taką pomysłowość, której no jakąś pomoc, której nie oczekiwaliśmy. Także może na przykład koleżanka lub kolega z pracy niespodziewanie nas wesprzeć i podsunąć coś konstruktywnego, jakiś taki fajny pomysł. Dlatego no, jeśli będą te trudy, a będą, no to pamiętajmy, żeby tak dbać o swój taki wewnętrzny spokój i jednak przywoływać się do porządku, kontrolować umysł, żeby nie dać popłynąć takim negatywnym przeżyciom. No bo jak wiecie, tak, to z zewnątrz, prawda, omawiałam, co nas może spotkać. Natomiast ta kwadratura Jowisza i Saturna, no to też konflikt wewnętrzny. No bo z jednej strony będziemy chcieć się dać porwać Jowiszowi, iść ku wolności, a z drugiej będą te twarde wymagania, prawda, twarde ograniczenia, które nas będą przywoływać do porządku, no bo wszyscy wiemy, rachunki trzeba zapłacić, prawda? Czyli jak pogodzić te dwie różne, różniące się od siebie płaszczyzny. Momentami może nie być łatwo. Ten aspekt kwadratury będzie trwać do połowy czerwca, więc to takie właśnie ograniczenie.
W drugim tygodniu czerwca jeszcze dodatkowo, czyli zauważcie, że mówimy teraz od około 6-7 czerwca rozpocznie się kolejna kwadratura Marsa we Lwie względem Urana w Byku. Uran jest także w końcowych stopniach Byka, więc już wiemy, co to jest anareta, że ujawniają się wtedy te najgorsze cechy tej planety. Czyli Uran będzie przechodzić do Bliźniąt w lipcu, ale jest jeszcze w Byku i trzęsie tą naszą niezależnością finansową. Trzęsie też globalnie, prawda? No bo wiemy, co się dzieje na rynkach finansowych, prawda? Jest to aspekt ogólny, więc w odniesieniu na przykład do polityki światowej może ten aspekt można dostrzec w zmianach polityki celnej w świecie, prawda? Że to ostatni ten miesiąc właśnie ten Uran na ostatnich stopniach dał popalić. To jest taka, powiedzmy, rewolucja celna, prawda? No bo ten Uran, ta rewolucja w byku, w finansach, także to by się zgadzało, przyznacie. Ma to też przecież wynik, wpływ na giełdy światowe, także też bezpośrednio oddziałuje na nasze mniejsze ojczyzny również. No i czyli co przyniesie taka napięciowa kwadratura Marsa do Urana? Mars jest we Lwie, czyli Mars chce, potrzebuje działać, prze do przodu. Chce osiągnąć wyniki, efekty, cele, chce walczyć. Mars to jest bóg wojny, pamiętacie o tym, prawda? Czasem jest to walka do upadłego przy użyciu siły. Tutaj takie nawiązanie do globalnych wyzwań i problemów światowych. Mars ogólnie pragnie być dostrzeżony, być na pierwszym miejscu, na piedestale. To jest ogień, prawda? Rusza do przodu, czasem nie myśląc. A tu jeszcze dodatkowo Uran, planeta rewolucji, wrzuca mu jakieś dodatkowe wyzwania, kłody. No niestety, no staram się tutaj używać delikatnego języka, ale może to być niezła rewolucja w naszych małych ojczyznach domowych i zawodowych. W polityce również. Ponieważ Mars jest we Lwie, prawda, czyli dla lwów, dla wodników, to będzie takie ostrzeżenie. Trzymajcie słowa na wodzy, trzymajcie pod kontrolą. Nie doprowadzajcie niepotrzebnie do kłótni, które mogłyby <laughs> doprowadzić do zerwania związku, czy na przykład do wypowiedzenia umowy o pracę.
Chęć taka, żeby zerwać wszystko, zerwać te kajdany, będzie bardzo silna, wręcz potężna. Tak więc pamiętajmy, bez radykalnych ruchów. Mam nadzieję, że utkwi Wam to w głowie, że ostrzegałam Wam, trzeba przetrzymać ten miesiąc i już się uspokoi w następnym. Także tak, no, aby tego było jeszcze mało, no Uran w byku to także system naszych wartości, prawda? Może spowodować kłótnie właśnie w tym zakresie, czyli dotknąć naszych takich delikatnych, wrażliwych elementów natury i charakteru. Może nas głęboko zranić. Nawet jeśli coś, co będzie powiedziane, jest prawdą, sposób, w jaki to będzie powiedziane, może być bardzo negatywny dla ogólnego, ostatecznego wyniku rozmowy. Dlatego nie reagujcie nerwowo. Stonowana wymiana zdań może doprowadzić do oczyszczenia atmosfery, czy tam w rodzinie, czy w pracy. No wiadomo, zawsze dyplomacja nam pomaga, prawda? Więc tego się trzymajmy. Co jeszcze o Uranie? No ten Uran to też rozwój technologii, nowoczesność, odkrycia, czyli tutaj taka myśl, że zanim zaczniemy działać w nowej dziedzinie, przeglądnijmy wymagania techniczne, zadbajmy o nasze cyberbezpieczeństwo, zadbajmy o nie także w takich codziennych naszych domach. Uważajmy na linki, uważajmy na jakieś klikania, nie klikajmy w byle co. W ogóle zalecałabym wstrzymanie się z jakimś rozpoczynaniem nowych działalności w czerwcu, jeśli tylko jest to możliwe. Jeśli nie, no to zalecam ostrożność. No ten aspekt kwadratury u Marsa i Urana to już tak zasygnalizowałam wstępnie, ale jest to też nasilenie aktywności wojennych. To jest takie wyjście przeciwko utartym regułom, takie różnego rodzaju wywroty polityczne. Pamiętamy, równolegle jest ta kwadratura Saturna do Jowisza. Jowisz to nasza taka świadomość, Neptun. Także tu mogą to być jakieś wojny religijne, jakieś też korzystanie z nowych rozwiązań technologicznych w czasie prowadzenia wojen. Także oby nie, oby nie, ale takie są ciężkie te aspekty, przyznam szczerze. Najsilniejszy, najtrudniejszy 14 i 15 czerwca. Także w okolicach właśnie połowy czerwca łatwo zapamiętać. Uwaga!
No i tutaj jeszcze oprócz tego, że mówiłam właśnie wodnikom, lwom, to także barankom zachęcam powstrzymanie się przed jakimiś nerwowymi decyzjami. Saturnowi towarzyszy Neptun, który niekoniecznie daje nam obraz, który jest prawdziwy. To, co widzimy, niekoniecznie nie jest słuszne i prawidłowe. Neptun wprowadza wiele niejasności i pod jego wpływem działamy jak we mgle, dlatego należy się wielu rzeczom przyjrzeć. Uważajcie, baranki. Ciężko, ciężkie aspekty, ciężkie w czerwcu. Musicie przyznać, że nie jest lekko, ale jeszcze do tego tutaj teraz uświadomiłam sobie, że nie wspomniałam o pełni czerwcowej 11 czerwca. Pełnia nie ułatwi nam też życia, ponieważ oprócz tych trudów, które nasilają się w okolicy tej nadciągającej połowy miesiąca, ona spowoduje takie kryzysy światopoglądowe, czyli pomyślimy, w co ja wierzę, czemu ufam, czy raczej kierować się intuicją, czy szkiełko i oko, czy pomimo oporu naukowców powinniśmy jednak sięgnąć do naszego wsparcia duchowego, do głębi, do wiary, w co w ogóle wierzymy, co dalej z naszą duchowością. No takie tematy. No wesprze nas tutaj Pluton w czasie tej pełni, będzie w trygonie do Urana. Coś się uwolni, połączymy się z naszym wnętrzem. Być może ułatwi nam to takie najbliższe kroki do dalszej naszej drogi duchowej. Kwadratura Plutona w Wodniku względem Wenus. No jeszcze tutaj mamy taki aspekt. Spodziewajmy się takich myśli, które nam powiedzą, że no tak naprawdę co nam daje ten komfort życia, to bezpieczeństwo finansowe, jak tak położyć je na szali, czy one nie za bardzo nam uwierają, prawda? Czyli czy to be or not to be, <laughs> tak zwane wieczne pytanie, czyli być czy żyć, prawda? Kim być? Także tego typu aspekty w okolicy pełni 11 czerwca. No ciekawy, ciekawy czas.
Tak, będę już ku końcowi zmierzać. Zawsze staram się zakończyć prognozę czymś pozytywnym. Czerwiec będzie trudny, ale oprócz tych nerwowych sytuacji, nieporozumień siłowych, różnych aspektów wojennych, w drugiej połowie czerwca na niebie pojawi się szczęśliwy taki układ planet, trójkąt szczęścia pomiędzy Uranem, Saturnem w koniunkcji z Neptunem oraz z Plutonem. I pomimo tej kwadratury Jowisza do Saturna i opozycji Merkurego do Plutona, <laughs> sprawy powinny zakończyć się szczęśliwie. Czyli można powiedzieć, że będą trudy. No kurczę, wymęczy nas ten miesiąc. To jest tak, jakbyśmy <laughs> trochę też chcieli różne sprawy zamknąć przed wakacjami, wszystko się będzie spiętrzać, ale ostatecznie rezultat powinien być korzystny. Mimo wszystko uznamy, że zakończył się ten miesiąc sukcesem. No i tego się trzymajmy. Na tym zakończę. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie mojej prognozy. Będę wdzięczna za wszystkie lajki, polecenia i za subskrybowanie. Doskonałego czerwca, mimo to takiego, że poczucie, że dobrze minął i że jesteście z niego zadowoleni. Wszystkiego dobrego. Anna z www.zapytajgwiazd.pl. Bardzo dziękuję.